Droga przebaczenia od zranienia do uzdrowienia. Taki temat zaproponowałem w tym roku na Ekstremalną Drogę Krzyżową. Dlaczego? Otóż w moim doświadczeniu pracy z młodymi ludźmi, cotygodniowych konferencji, które prowadzę od wielu lat, jakiś czas temu odkryłem, że właśnie temat przebaczenia był jednym z najbardziej żywo przeżywanych i w ogóle okazało się, że przecież dotyka to każdego, a nie za bardzo wiadomo, co z tym robić, na czym to polega, aby rozwiązać sobie problem przebaczenia. Dalszy etap mojego myślenia był taki, że właściwie to Jezus nas prowadzi na drogę rozmyślań dotyczących przebaczenia. Modli się w ogrodzie oliwnym i mówi do swego Ojca: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. Czyli mówi: Ojcze, boję się zranień, boję się tego, co będzie. Czy mógłbyś mnie od tego uchronić? Nie ma jednak możliwości, aby uciec od zranień. Nasze życie jest takie, tak jak życie Jezusa, że te zranienia będą i nie to jest problemem. Jezus rozwiązuje problem zranień na krzyżu, kiedy mówi: przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Innymi słowy, problem zranień to nie jest problem tego, czy mnie boli, tylko problem tego, czy zranienia sprawią, że ja stanę się złym człowiekiem, będę szukał rewanżu i będę chciał krzywdzić innych. Czy zło mnie zamieni w zło? Czy zło, którego doświadczam, zmieni to, kim ja jestem? Jezus wygrywa na krzyżu, bo umie przebaczyć. Dlatego droga przebaczenia to jest droga każdego ucznia Jezusa, tak naprawdę droga każdego człowieka. To jest jakby nasze naturalne zmaganie się ze zranieniami, przed którymi nie uciekniemy, by wyjść z nich zwycięsko, czyli umieć przebaczać. Zapraszam więc do rozważania kolejnych stacji Drogi Krzyżowej, które przygotowałem właśnie pod kątem różnych technik, metodyk, sposobu rozumienia czy podejścia do zranień, tak aby z nich wyprowadzić dobro, czyli przebaczenie. Wierzę bowiem w to, że można wygrać ze złem, dobrem. Można pokonać zranienie przebaczeniem. Więc tak jak umiem, tak jak się tego nauczyłem przez minione lata, tak chcę się z tym z Wami podzielić.